Siema, siema, witam Was serdecznie. Sezon się zbliża, jak widzicie. Miałem już nic nie kupować, tak jak mówiłem, ale jak zwykle trzeba było od My Friendów coś zamówić, więc dzisiaj będziemy sobie delikatnie montować i co tutaj mamy, już Wam pokazuję. A mianowicie coś takiego, to są te nalepki tutaj zabezpieczające na zbiornik. Kupiłem z AliExpress, stwierdziłem, że nie będę inwestował w oryginał. Oryginały chyba 350 czy 400 się cenią na AliExpress, to ten kawałek gumy kosztuje o wiele taniej. Zobaczymy, jak się będą sprawować, jak będą słabe, to to odlepię. I tutaj będziemy montować dzisiaj takie osłony ochronne na silnik GB Racing. Szczerze powiedziawszy, muszę powiedzieć, że jak na AliExpress bardzo fajnie to wygląda. Każda osłona jest tak tutaj zapakowana wraz z kompletem śrub dla danego elementu. To jest jedna osłona, to jest na alternator. Tu jest druga osłona, to są te dwie duże. Jedna mała, mniejsza i jedna tutaj na ten płyn. Do tego mamy również zestaw wszystkich podkładek. Tak to wygląda. I co ciekawe, co jest rzadkością na AliExpress, moim zdaniem, z tego co zamawiałem, to zauważyłem, że to jest rzadkość. Instrukcja obsługi montażu po angielsku, zobaczcie sobie. Wszystko jest tutaj jak najbardziej pokazane. Każdy z tych elementów, jak zamontować. Nie ma tutaj problemów. Wszystko po angielsku, więc myślę, że sobie tutaj damy radę. Przystąpimy do montażu i zobaczymy, jak to będzie się sprawować. Tutaj stoi motocykl. Myślę, że jutro będę chciał już wyjechać. Zobaczcie, jaka pogoda. Jutro tam zapowiadają z 12 stopni, więc jeżeli nic się nie zmieni, myślę, że te kałuże tutaj, no ten dojazd do tego garażu mam taki trochę słaby. Ale cóż, nic więcej nie zrobimy. Myślę, że będziemy już chcieli wyjechać na pierwszą tam wycieczkę. Fajnie sobie na urodziny taki prezent zrobić. Jutro mam urodziny, więc chciałbym wyjechać. A jak nie, no to już w przyszłym tygodniu na weekend zapowiadają nawet do 15 stopni, więc to wtedy na pewno rozpoczniemy ten sezon. No mi się tam jakoś nie spieszy. Ja uważam, że nie chcę wyjechać, żeby tu godzinę koło komina się pokręcić i potem znowu nie wiem, czy nastaną jakieś mrozy, czy nie. Mamy przełom lutego i marca, więc różnie może być. I no zobaczymy. Mam nadzieję jutro wyjechać, zobaczymy, jak to się ułoży. Jeśli nie jutro, no to liczę ostro, że za tydzień już na pewno. A teraz co? Przystępuję do montażu tych pierdół z AliExpress, raczej pierdół czy nie. Czemu te osłony? No mam tutaj gmole i pewnie wielu z Was zapyta, dlaczego te osłony zamówiłem dodatkowo. Słuchajcie, tutaj, tak jak mówiłem, ja kupowałem testówkę, ona miała taką jedną, można powiedzieć, wadę.
Ona się tam komuś wywróciła na postoju i tutaj ta obudowa, jak widzicie, jest tak delikatnie porysowana. Zdenerwuje mnie to strasznie ogólnie. Ta obudowa, jakbym chciał zamówić w Yamaha oryginalną, kosztuje około 8-9 stów. Stwierdziłem, że nie warto, więc postanowiłem, że kupię taką nakładkę GB Racing. Fajnie to wygląda, mi się przynajmniej podoba. Motocykl robię dla siebie, więc wiadomo, że to ja podejmuję decyzję. I to była głównie przyczyna, że chciałem tutaj te śrubnięcia zniwelować. No, mi to nie przeszkadzało, mówię, przy zakupie wiedziałem, że to jest testówka, ale też cenę miałem odpowiednią, tak jak już wielokrotnie powtarzałem, więc na spokojnie. Dobra, ja startuję z montażem tych elementów i zobaczymy, jak to wszystko mi wyjdzie. Pokażę Wam efekt końcowy. O, tutaj widzicie, będą te gumy, które Wam pokazywałem, ochronę też na zbiornik, żeby się nie wycierało, bo to jest matowy kolor i szkoda mi go, a taka guma to tam zawsze zabezpieczy. Dobra, ja startuję z robotą i widzimy się później. Cześć. No i po zabiegu, słuchajcie, wszystko zamontowane, nalepeczki naklejone, ale szczerze powiedziawszy tutaj mam tam chyba drobne uwagi, chyba to nie będzie jakaś tego jakość dobra tego kleju, mimo że tam 3M. No zobaczymy, no bo tak jakoś przy odklejaniu w ogóle mi się odlepił z jednej strony od nalepki, spróbowałem od drugiej, niby jakoś to się trzyma dobrze w sumie, bo już sprawdzałem, czy tam się nie odlepia i nic takiego nie widać, ale no tutaj mam drobne obiekcje. Uważam, że to nie jest takie jakieś rewelacyjne, ale czy ja wiem, czy te Yamahy oryginalne też będą rewelacyjne, no nie wiem. Słuchajcie, tutaj co? Tutaj są te osłonki zamontowane, to jest ta pierwsza od alternatora, jak widać, a tutaj ta druga. Tutaj jak się tą śrubkę odkręca, to trzeba uważać, bo tam kilka kropel bodajże płynu chłodniczego. Oczywiście w instrukcji obsługi jest to napisane, bo tutaj, tak jak mówiłem, są te miedziane podkładki, więc pewnie z tego powodu one są zastosowane i tam kilka kropelek dosłownie płynu chłodniczego kapło. Oczywiście instrukcja obsługi mówi, żeby po montażu sprawdzić jego stan, więc to zrobiłem i tak szczerze powiedziawszy mam tak delikatnie ponad minimum, ale sezon jest na rozpoczęciu, więc zobaczymy, bo planuję też podjechać do serwisu, czy tutaj do znajomego, który się zajmuje serwisem motocykli, żeby mi wymienił przede wszystkim płyn hamulcowy lub pokazał, jak to się robi, bo ja jeszcze w życiu tego nie robiłem i nie chcę niczego spartolić. No i żeby sprawdził te wszystkie płyny eksploatacyjne tak przed sezonem, bo do salonu, do serwisu Yamahy na 20 tysięcy, no to pewnie we wrześniu jakoś, a może i wcześniej, zobaczymy, jak ten sezon się potoczy. No dobra, zobaczmy teraz tą drugą stronę.
Przejdziemy tutaj na drugą stronę. Tutaj ta obudowa to jest bodajże od sprzęgła. Ta obudowa po prostu jest wymieniana, bo tam oryginalnie też jest plastikowa obudowa. Wydaje mi się, że nawet ta jest lepszej jakości, więc to tylko wymieniacie. A tutaj jest kolejna nakładka, czyli te cztery elementy są trzy nakładki, a tutaj jest po prostu taki zamiennik, żeby było wszystko jednolite. Nalepka z tej strony też, jak widzicie. No i tak to wygląda, słuchajcie. Mały serwis motocykla zrobiony, raczej serwis, znowu upgrade kolejny, ale to już <laughs> teraz na pewno koniec. No pogoda, jeszcze raz pokażę, więc zaczynamy powoli się zbliżać do tego sezonu i bardzo dobrze, bardzo dobrze, już się nie mogę doczekać. Motocykl sobie stoi, oczekuje. Dobra, ja kończę na teraz tą robótkę i co, i spadam, bo dzisiaj mam jeszcze coś tam innego do roboty, jakieś tam spotkanko, więc dzisiaj już tam nic nie kombinuję. Dobra, słuchajcie, do usłyszenia w następnych filmikach, trzymajcie się i co? Widzę, że niektórzy jeżdżą, to wrzucajcie też filmiki, ja chętnie oglądam, komentuję, więc będziemy, że tak powiem, in touch, w kontakcie. Pozdrawiam Was serdecznie i siemanko, czołem. Do zobaczenia na trasie.